Dziupla lektorska Sowa zaprasza.
Antoś, a ja ci tyle razy mówiłem, żebyś uważał z gorzałą przy tych lekach, które bierzesz. <laughs> Ale ty wiesz lepiej, jak dziecko. Jeden kieliszeczek nie zaszkodzi. Jeszcze pół biedy, jakbyś wypił i na miejscu siedział. Ale ciebie nosić zaczyna. Gdy dziś zobaczyłem cię w telewizji z tą poważną, patriotyczną miną i lekko natchnionym spojrzeniem, wiedziałem, że będą problemy. Przede wszystkim po pierwsze primo. Kto ci pozwolił w ogóle jakieś konferencje urządzać? Tu u nas jak codziennie przemawiasz, to wszyscy już się zdążyli przyzwyczaić i nikt za bardzo nie zwraca uwagi. No, chyba że Jarek, gdy odprawi Mariusza i Joachima. Antek, zdradź, kto ci te cywilne ciuchy załatwił? My też od czasu do czasu potrzebujemy wyskoczyć się przewietrzyć, a wiadomo, w piżamie za daleko nie dojdziesz. Może nie wspomnę o przepustce. A tak, teraz wiem, dlaczego gdy wczoraj zapytałem cię, czy po śniadaniu zagramy w Chińczyka, tak dziwnie się uśmiechnąłeś. Już wtedy wiedziałeś, że owszem, grać będziesz, ale nie w Chińczyka i nie ze mną. Antoś, kurwa, kto jest twoim best friendem? Kto ci brawo bije, jak skaczesz z wieży na główkę, choć doktory odradzają? Kto ręcznik zawsze poda i kąpielówki wykręci? No, no tak, ja wykręcam ci kąpielówki, a ty mi takie numery. Nie mogłeś wziąć mnie ze sobą? Co? Dużo gorzej bym wyglądał niż ci statyści za stołem? A i szklankę z wodą bym ci podał dla gardła zwilżenia, bo przecież żaden tuman się nie domyślił. No nic, to wszystko może bym i puścił w niepamięć. Ale jednej rzeczy ci, Antoni, nie daruję. No bij, zabij, a nie daruję. Mało to razy przed zaśnięciem rozmawialiśmy o tym Smoleńsku? Mało razy przekonywałem cię, że zamiast powtarzać w kółko to samo, trzeba ich czymś zaskoczyć. Przecież Nawet najbardziej pokrętna i dopieszczona teoria nie będzie broniła się wiecznie, o ile nie sfabrykuje się odpowiednich dowodów. Zobacz, gdy ci radziłem od czasu do czasu wrzucić jakiegoś newsa, to wszystko kręciło się jak karuzela na Bielanach. Wystarczyło, aby któryś z tych twoich ekspercików coś nieoczekiwanego wywinął, jakieś parówki wysadził, czy puszki z Red Bullem, a już zyskiwaliśmy kolejny rok, dwa lata, trzy lata na dalsze knucie. I komu to przeszkadzało, żeby dalej tak to ciągnąć? Po kiego groma Jarek wywalił z tym, że już znamy prawdę? Prawdę, Antek, to my znamy od czasu, jak Lasek odczytał raport swojej komisji, ale my nie po to powoływaliśmy swoją, aby się z nim zgadzać. A naprawdę z Jarkiem coś jest nie halo. Ja wiem, że przed wyborami dobrze jest podbić słupki zamachem, ale gdzie nam jeszcze do wyborów? No, chyba że coś wiesz, a mi wszystkiego nie mówisz, he? Kurwa! Antek, przeszkadzała ci ta kasa, co nam kapała co miesiąc na konta? Gdzie ty byś lepiej zarobił za nic nie robienie? Mieliśmy jak ubozi za piecem, ale nie, musiałeś gębę otworzyć. Nie gadaj mi, że to przez koniaczek. Kto ci kazał spożywać? Ja? I po jakiego grzyba ja cokolwiek z tobą ustalałem? Zapomniałeś już, jak przez ponad pół roku przekonywałem cię, że nikt nie uwierzy w spisek Tuska z Pikachu? Albo inny twój wspaniały pomysł, że to Komorowski dogadał się z F S B, bo inaczej nie miał szans w walce z Lechem o prezydenturę. Antoś, ty naprawdę jak udajesz, że łykasz te proszki, co ci siostra Rosalia wieczorem daje i później je wymieniasz na fajki, to później łapiesz taki odjazd, że aż trudno uwierzyć. No, kiedy to? Tydzień temu, jak chciałeś wydymać gaśnicę? A mieliśmy taki wspaniały plan, że to U F O podstępnym atakiem magnetycznym rozwaliło systemy naprowadzania samolotu i dodatkowo wytworzyło nieprzeniknioną mgławicę gwiezdnego pyłu, a ci ruscy kontrolerzy lotu to raczej kontrolerami nie byli, bo skąd ten zielony śluz, który po nich pozostał? Każdy by to kurwa Antek kupił, ale nie. Ty nie możesz zapomnieć i wybaczyć, jak za młodych lat w czasie spartakiady krajów zaprzyjaźnionych w skokach do wody Sierioża Zubow wydupcył cię w szatni, a mówił, że chciał pocieszyć, gdy nie trafiłeś do basenu.
Wiem, że z pięciu metrów na główkę nie do wody nie jest przyjemnie, ale żyjesz. To się liczy. Kurwa, kurwa, kurwa! Tym U F O to mogliśmy grać do śmierci, a, a teraz co? Wsio poszło w żopu. Cały misterny plan w jop jego mać. I to z powodu jednego kilonka koniaku. I to kurwa ruskiego.